Nikuś coś za bardzo nie biega, ale zaraz będzie biegał. Po prostu się trochę zmęczył, bo wcześniej biegał. Ale zaraz znów będzie biegał. Tutaj już Nikuś sobie biega ze mną. Razem sobie z Nikusiem biegamy. Ja i Nikuś sobie biegamy. Ta zabawa polega na tym, że ja i Nikuś sobie po prostu biegamy i pewnie pomyślicie sobie, ale to tylko bieganie, a nie zabawa. Ale dla mnie i dla Nikusia to jest zabawa. Pewnie wy tego nie rozumiecie, ale dla mnie i dla Nikusia to jest zabawa. Tak po prostu ja i Nikuś się razem bawimy, biegając. To już koniec tego filmiku i uwaga, uwaga, nowe pożegnanie, papatki!